Cześć, z tej strony Sargon, a to jest kolejny odcinek naszej kariery Walsall. Zapraszam Was na ten odcinek, w którym zakończymy sobie pierwszy sezon, bardzo długi sezon na moim kanale tej kariery, no ale idzie do przodu, wszystko idzie do przodu, a teraz to niesamowicie przyspieszy, gdy już skończymy ten sezon, no i też w związku z tym, że postanowiłem tą karierę nagrywać naprawdę regularnie, mam nadzieję, że będzie to trwało, że nie zniechęcę się jakoś szybko i mi się nie odechce. No zobaczymy, jak to się skończy. Na razie przejdźmy już może do samego odcinka, a konkretnie do spotkania, na które wystawiamy właśnie taki skład. Jak widać tutaj, jak to się prezentuje. No i skład naszych rywali, czyli Peterborough, wygląda następująco. Za chwilę też oczywiście zobaczymy jeszcze formację, no i będziemy już przechodzić sobie do samego spotkania. Tak więc zobaczmy, co się w tym meczu działo. Pierwsza akcja w wykonaniu naszej ekipy. Edwards. Edwards strzela, no ale nie ma bramki. Nasza kolejna akcja. Leahy, Dobson, cały czas Dobson, Edwards strzela z dystans, naprawdę ładny strzał i mamy prowadzenie naszej ekipy 1-0 dla Walsall. Prowadzimy, prowadzimy i mamy korzystny wynik. Dobry początek tego spotkania, no bo zaatakowaliśmy, pierwsza akcja się nie udała, ale kolejna już tak i mamy prowadzenie. Dosyć łatwo, powiedzmy, zdobyte, chociaż no strzał był naprawdę zacny. Warto tutaj jeszcze zobaczyć powtórkę tej akcji, bo bardzo ładny strzał Edwardsa. Należy tego zawodnika za to pochwalić. No piękny strzał naszego kapitana. Przejdźmy jednak do kolejnej akcji. Ismail, no i tutaj mamy kolejnego gola w wykonaniu naszej ekipy i kolejny ładny strzał, naprawdę ładne uderzenie, tym razem w wykonaniu skrzydłowego Ismaila. Bardzo ładny gol, no i mamy już wysokie dwubramkowe prowadzenie. Kolejna akcja, Ismail do Gordona, Gordon, no i tutaj było bardzo blisko kolejnej bramki, no ale jednak mają szczęście zawodnicy Peterborough. Próbują odpowiedzieć, jednak nic z tego nie wyszło. I nasza kolejna akcja, Cook, no ale niecelnie. Devlin, nic z tego, ale tutaj mamy jeszcze kolejną akcję, no i nie zakończyła się ona skutecznie dla Peterborough. Kolejny strzał groźny, nic z tego. Jeszcze jedna okazja, no ciekawe uderzenie, ale jednak bez skutku. No i nasza okazja, nic z niej nie wyszło. No i tak się w sumie kończy to spotkanie. Bez większych emocji w końcówce tego spotkania, bez jakichś groźniejszych akcji może bardziej. Wygrywamy tutaj 2-1. No i mamy dzięki temu tutaj no, dobry wynik, dobry wynik. Udaje nam się zwyciężyć.
No i zdobyć kolejny punkt, chociaż tak jak mówiłem, to już nie ma znaczenia tak naprawdę. Chyba w ogóle jednej bramki w tym meczu nie pokazałem, ale to już tak by the way, gdzieś mi się zapodziała. Przyjmujemy kolejnego zawodnika do składu seniorów, no i mam też złą wiadomość, bo nasz goalkeeper Roberts doznał kontuzji na 2 miesiące. Jedyny plus tego jest taki, że to jest końcówka sezonu i jest to ostatnie spotkanie z Shrewsbury. No i w tym meczu nie będzie on mógł wystąpić. No i teraz będziemy mieli też okres, w którym nie ma meczu w stawkę, więc taki plus. No ale nigdy nie można mówić, że kontuzja jest na plus. <laughs> Ale na całe szczęście aż tak bardzo nam ona nie zaszkodzi. Tak wygląda skład naszych dzisiejszych oponentów. Jak widać, stosują formację z piątką obrońców, co jest dosyć ciekawym posunięciem. Jeśli chodzi o nas, no to tutaj w tym meczu oczywiście są zmiany. Przede wszystkim na bramce tutaj wystąpi Collins, czyli zawodnik ze szkółki. Na lewej obronie wystąpi Kinsella, jak widać jest trochę tych zmian. No i przechodzimy do spotkania. Atakuje zespół naszych rywali, no i pierwsza dobra interwencja naszego bramkarza. Kolejny ich atak, no i tym razem niecelnie. I atakuje w końcu nasza drużyna. Mamy dośrodkowanie, piękne uderzenie, no ale jednak bez bramki. Ismail do tyłu, do Gordona, Gordon, no i mamy gola. Jest 1-0 dla Walsall. Josh Gordon daje nam prowadzenie po dobrym strzale. Wcześniej też należy pochwalić to wycofanie piłki do tego właśnie zawodnika. Też to ciekawie wyglądało. Jednak my już przechodzimy do kolejnej akcji. Kuchiar ma tutaj sytuację sam na sam, którą niesamowicie zmarnował. Kolejna akcja i właśnie Kuchiar po raz kolejny przy piłce. Tym razem dobre dośrodkowanie, uderzenie, ale bramkarz na posterunku. Gordon. Josh Gordon. Oddanie piłki do Cooka. Cook! No ale po raz kolejny bramkarz broni. Ismail. Ismail do Cooka, ten ucieka obronie, no i strzela bramkę. 2-0 dla Walsall. Po raz kolejny skuteczne wykończenie w wykonaniu tego napastnika. Naprawdę bardzo ładnie. No i mamy już dwubramkowe prowadzenie. Jednak tutaj, jak widać, popełniamy błąd w obronie. Na całe szczęście ratuje nas bramkarz z opresji. I w końcu mamy kolejną okazję. Omar Musa. Musa, no i mamy gola. Jest wynik 3-0. Bardzo ładny strzał Musy. I mamy trzybramkowe prowadzenie. Bardzo wysokie prowadzenie. Zobaczmy tą akcję indywidualną w wykonaniu tego zawodnika. Naprawdę takimi akcjami pokazuje, że ten piłkarz ma spory potencjał. No i tak w rzeczywistości jest. Na pewno będzie się w przyszłych sezonach nam mógł bardziej przydać, gdy się już bardziej rozwinie. Jednak tym razem przejdźmy już do akcji Shrewsbury, w której zdobyli gola. Jak na razie pierwszego w tym meczu.
Jest jednak już niezbyt wiele czasu, żeby zdołali to odrobić, jednak szanse zawsze istnieją. Jak widać, atakują dalej. Mamy rzut rożny. Tutaj błąd trochę naszej obrony, ale po raz kolejny dobrze interweniuje Collins. Niezły debiut tego zawodnika, trzeba przyznać. No i po raz kolejny jest akcja wykonania naszych rywali, tym razem jednak ten strzał interwencji nie wymagał, chociaż było groźnie. Po raz kolejny dobra interwencja Collinsa. I jeszcze jeden strzał, tym razem na spojenie chyba, albo w poprzeczkę. Kolejne uderzenie i kolejna dobra interwencja bramkarza. Naprawdę bardzo solidny występ naszego młodziutkiego golkipera. Brawa, brawa, pokazuje, że będzie można na niego stawiać w przyszłości, że można liczyć, że wyrośnie z niego naprawdę porządny bramkarz. I to nawet nie na miarę trzeciej ligi angielskiej, w której teraz gramy, bo teraz już niedługo czekają nas zmagania w Championship i kto wie, może później jeszcze w Premier League. Taki jest nasz cel. Jednak na razie wszystko wygląda znakomicie w naszym wykonaniu. Cele są spełniane. Ferrier został królem strzelców, Edward został najlepszym zawodnikiem miesiąca, a ze zespolu tygodnia też jest kilku naszych zawodników. Jak widać, sporo ich się tutaj znalazło, bo zagraliśmy dobry, dobry występ. Mamy też nagrodę menadżera miesiąca. No nie ma się co dziwić, bo zdobyliśmy w tym miesiącu mistrzostwo. No i jak widać postanowiłem dodać tocy dwóm naszym zawodnikom, Ferrierowi i Dobsonowi, dwóm kluczowym zawodnikom tego sezonu. Oczywiście nie tylko oni zasłużyli tutaj na wyróżnienie, no ale tocy w takich niskich ligach raczej aż tak często dawane nie są, więc mimo wszystko dwa tocy to i tak jest dużo. I przejdźmy sobie do analizy ligi, bo tutaj mamy naprawdę dużą przewagę, 13 punktów nad drugim Oxford. Na trzecim miejscu jest Sunderland, dalej Doncaster, Charlton i Plymouth Argyle. Te kluby będą walczyć o awans w barażach. Tak to wygląda w czołówce, a jeśli chodzi o statystyki zawodników, no to jak widać Ferrier niekwestionowanym liderem, jeśli chodzi o strzelone bramki. Na drugim miejscu jest Maki z Oxford, który też ma kilka bramek przewagi nad trzecim zawodnikiem. Jeśli chodzi o asysty, to bezsprzecznie dominujemy. Ferrier, Gordon, Edwards, dalej Dobson, Ismail. Wszyscy tutaj dokładają się do dobrej gry naszej ekipy i do tej niesamowitej ilości strzelonych bramek. Przejdźmy sobie do innych turniejów. To jak widać wygrane Carabao Cup przez Burnley między innymi. Tutaj mamy jeszcze puchar z niższych lig angielskich wygrany przez Wycombe. No i baraże o awans, jak widać, wygrał tutaj Charlton z Plymouth. Wygrali oni finał baraży. No tutaj mamy jeszcze turniej przedsezonowy, no i Ligę Europy oraz Ligę Mistrzów. Tutaj wygrywa Barcelona z Manchesterem City.
Nie, tutaj mamy Ligę Europy, co ja mówiłem, tam to był Super Puchar Europy. <laughs> Nieważne, Ligę Europy wygrywa Sevilla, <laughs> czyli zespół, który często ten turniej wygrywa. Coś mi się tutaj pomyliło, ale nieważne. Przejdźmy sobie do innych lig, no i mamy Premier League. Tutaj jak widać tak się to prezentuje. Po kolei różne zespoły na samym dole, jak widać mamy Bournemouth, Huddersfield oraz Cardiff. Championship na pierwszym miejscu, Aston Villa na drugim Leeds, dalej Nottingham, Middlesbrough, Derby County, Sheffield Wednesday. Dużo zespołów będzie tutaj walczyć o awans. Pewnie już powalczyli, ale my tych wyników nie widzimy. Więc nie wiem dokładnie, kto z tamtych zespołów awansował do Premier League. Ale tutaj dalsza część stawki się prezentuje następująco. Na samym dole Millwall, Reading, Queen's Park Rangers, no a na samym dole Preston, Bolton i Ipswich. Jeśli chodzi o League One, no to tutaj co ciekawe Monaco wygrywa, na drugim miejscu PSG, trzecia Marsylia, czwarty Lyon i na piątym miejscu Nicea. Dalej reszta prezentuje się następująco. No a na samym dole Reims oraz Nîmes Olympique. W Bundeslidze dominuje Bayern, na drugiej pozycji Borussia, trzeci jest Lipsk, potem już ze sporą stratą punktową Bayer Leverkusen. Dalsza część stawki następująco się prezentuje, na samym dole Augsburg oraz Norymberga. Kolejną ligą, jaką sobie sprawdzimy, jest Serie A. Tutaj Juventus bez zaskoczenia zdobywa mistrzostwo, na drugiej pozycji Roma, na trzeciej Napoli, potem jest Milan, Lazio, Inter i Torino. No i oczywiście reszta ekip. Jak widzicie, tutaj też nie ma jakichś specjalnych zaskoczeń, jeśli chodzi o Ligę Włoską. Na samym dole Parma, Empoli oraz Frosinone. W lidze holenderskiej zwycięża Ajax, drugie PSV, trzeci Feyenoord, więc tutaj też nic zaskakującego. Jeśli chodzi o naszą ekstraklasę, no to na pierwszej pozycji Lech Poznań, potem jest Legia z taką samą ilością punktów, no ale tutaj nie mamy grupy mistrzowskiej, więc nie wiemy, kto wygrał mistrza. Niestety cały czas nie można tego sprawdzić. Nie wiem, kiedy oni to poprawią, czy kiedykolwiek się to stanie. Może w FIFA 25, zobaczymy. Jeśli chodzi o Portugalię, tutaj sporo przewaga punktowa pierwszego Porto, potem Benfica i Sporting. W Hiszpanii zwycięża Real Madryt, na drugim miejscu Barcelona, Atletico ma już sporą stratę punktową, która jest na trzecim miejscu, czwarta Valencia, co mnie dosyć cieszy, potem jest Sevilla, Athletic Bilbao, Villarreal, no i dalsza część stawki. Jak widać, tutaj też nie ma jakichś specjalnych zaskoczeń. Na samym dole trzy kluby, które awansowały w poprzednim sezonie. Jeśli chodzi o Turcję, tutaj też szybki wgląd. Pierwszy Galatasaray, Başakşehir, Beşiktaş, Fenerbahce. Tutaj też nie ma jakichś specjalnych zaskoczeń. Tak więc to tyle. To jest podsumowanie tego sezonu.
Zarząd jest bardzo zadowolony z naszej dyspozycji, nie ma się co dziwić. No i ja jestem też zadowolony z tego, że udało się ten sezon dobrze skończyć. Mam nadzieję, że Wy również, że Wam się ta kariera podoba, że miło Wam się ją ogląda, no i mam nadzieję, że będziecie oglądać ją dalej. Zapraszam na Discorda, zapraszam na mój fanpage i zapraszam na kolejny sezon kariery Walsall. Cześć!